Cześć, ja mam na imię Krzysztof Woźnica, jestem opiekunem produktów systemów napowietrznych i doziemnych w firmie FIBRAIN. W dzisiejszym filmie opowiem nieco więcej na temat dmuchiwarek światłowodowych, które oferujemy, także zapraszam do oglądania. Maszyna, która znajduje się obok mnie, to maszyna HURRICANE angielskiej produkcji C B S. Wdmuchuje ona kable od dwóch i pół do szesnastu milimetrów. Maszyna wyposażona jest w koła napędowe oraz pasek napędowy, który wprowadza kabel do mikrorurki. W tym miejscu znajduje się, y, komora ciśnieniowa maszyny. W zależności jaki kabel planujemy wdmuchiwać, wymienialne są tutaj uszczelka pod mikrorurkę, uszczelka kablowa, prowadnica i druga prowadnica znajdująca się na końcu maszyny do wprowadzania kabla. Paski napędowe posiadają kanał dla kabla, który ułatwia pozycjonowanie kabla przy wdmuchiwaniu oraz zapobiega jego uszkodzeniu w tej komorze. Dodatkowo maszyna, y, ma możliwość wdmuchiwania kabla z prędkością do osiemdziesięciu pięciu metrów na minutę oraz posiada siłę dopychającą czterysta newtonów. Sterowanie maszyną przebiega za pośrednictwem tego oto pilota. Możemy kontrolować prędkość, moment obrotowy oraz na ekranie wyświetla nam się metraż, jaki wdmuchnęliśmy oraz ciśnienie w komorze, jakie aktualnie się znajduje. Maszyna wdmuchująca HURRICANE potrafi wdmuchiwać kable serii FIBRAIN M K L X na dystanse przewyższające dwa i pół kilometra. Oczywiście uzależnione jest to od toru mikrorurki, jednak takie osiągi udało nam się uzyskiwać w trakcie wdmuchiwania. Odpalę teraz maszynę, aby zobaczyć, jak funkcjonuje. Maszyna HURRICANE waży dwadzieścia cztery kilogramy. Jest ona dość ciężka, ale przez to gwarantuje stabilną pracę. W zestawie maszyny znajdują się również walizka transportowa, która służy również za podstawę do trzymania maszyny w trakcie pracy oraz agregat prądotwórczy. W ofercie FIBRAIN mamy również inne maszyny wdmuchujące, zaczynając od małych maszyn zasilanych na wkrętarkę, służących do drobnych prac instalatorskich przy wdmuchiwaniu kabli abonenckich, na przykład od słupka dystrybucyjnego do klienta końcowego, a kończywszy na maszynach typu Tornado, wdmuchujące grube kable w rury optotelekomunikacyjne trzydzieści dwa, czterdzieści i pięćdziesiąt milimetrów, Oraz po przezbrojeniu maszyny istnieje możliwość zwielokrotniania rur wtórnych o mikrorurki lub wiąz- wiązki mikrorurek. Już wkrótce na stronie internetowej FIBRAIN znajdziecie nową broszurę systemową Metrojet, w której znajdziecie wszystkie potrzebne akcesoria do skonstruowania nawet najbardziej skomplikowanych struktur doziemnych. Dlatego zachęcam do śledzenia nas na fibrain kropka p l oraz na portalach społecznościowych. Dziękuję.